Dzień dobry. Dziękujemy panu Kazimierzowi Mendali, dyrektorowi Zespołu Szkół imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego za nominację. Przyjmujemy wyzwanie GaszynChallenge. Dzisiaj będziemy pompować i robić przysiady dla dzieci z rdzeniowym zanikiem mięśni. Pozdrawiamy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przewrót teraz.
2 i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Im szybciej zrobione, tym lepiej.
Udało się, <laughs> nie było łatwo. Nominujemy nauczycieli Zespołu Szkół Elektrycznych oraz Zespołu Szkół Katolickich. Pozdrawiamy i życzymy sukcesu.